Cześć, witam wszystkich. Chciałem dzisiaj zaprezentować nowy model coolera CPU firmy Zalman, model CNPS14X. Jak widać już na pierwszy rzut oka jest to konstrukcja typu twin tower bądź double tower, jak to tutaj woli. Widzimy też tutaj, że fabrycznie jest tutaj zamontowany jeden wentylator typu 140 mm. Niestety nie jest on wymienny, więc liczymy, że dobrze się on będzie tutaj sprawować. Poza tym tak, no generalnie sama konstrukcja opiera się tutaj o 6 miedzianych heat pipe'ów. System aluminiowych finów jest taki dość specyficzny generalnie. Umożliwia montaż, zamontowanie po obu stronach dodatkowych dwóch wentylatorów. Oczywiście nie omieszkamy sprawdzić, jak to wpływa na wydajność. Ponadto tak, no generalnie podstawa Zalmana CNPS14X jest tutaj klasyczna, standardowa. Widzimy też, że heat pipe są tutaj w pełni miedziane, są one typu 6 mm. I generalnie warto też zauważyć, że Zalman CNPS14X jest też dość wysoką konstrukcją. Według producenta cooler ten ma niespełna 160 mm, więc realnie my jako użytkownicy liczmy 161 mm z tego względu, że ta taka czapka nad wentylatorem jeszcze tutaj troszkę wystaje ponad heat pipe, więc liczmy po prostu 161 mm. Jak taki cooler sprawdza się w praktyce, jeżeli chodzi o wydajność? No my to sprawdzimy i sprawdzimy to też również z dodatkowymi dwoma wentylatorami.